Dla kogo jest fizjoterapia? Fizjoterapia jest dla każdego. Nie tylko dla osoby, która aktualnie boryka się z bólem przewlekłym, ostrym, tylko dla każdej osoby, która zechce zadbać o swoje zdrowie. To, że nas coś nie boli aktualnie, a uprawiamy jakiś sport, jesteśmy aktywnymi ludźmi, po prostu spędzamy czas w pracy, w domu i stwierdzimy, że jesteśmy zdrowi, to nie znaczy, że nie powinniśmy raz na jakiś czas z zabiegu skorzystać. Prosty przykład, samochód. Żeby poruszać się w polskich drogach, potrzebne są dwa elementy. Przegląd techniczny, raz w roku robiony, no i ubezpieczenie, aktualne. Oprócz tego oczywiście co jakiś czas wymieniamy elementy takie jak olej, filtry, szarówki, czy co sezon zmieniamy opony z letnich na zimowe, zimowych na letnie, zależy od okresu. Czyli obojętnie czy coś się dzieje z naszym autem, czy nie, i tak odwiedzamy stację diagnostyki albo mechanika. Tylko czy to samo robimy z własnym ciałem i ze sobą? No nie do końca. Dopiero kiedy zaczyna coś się dziać, szukamy pomocy u lekarza yy, i gdziekolwiek nam się uda, potem na przykład u fizjoterapeuty. Natomiast nie raz, nie dwa, jest to trochę za późno. Myślę, że organizm człowieka jest naprawdę bardzo grubo skomplikowany w porównaniu do samochodu, gdzie wystarczy wykręcić dwie śrubki, czujnik komputer pokaże tu i tam, wykręcić, zamienić i jest gotowe. Dlatego myślę, że raz na rok, hmm, długo, uważam, że może raz na trzy miesiące, raz na miesiąc, zależy czy jesteś aktywnym człowiekiem, bardziej uprawiasz jakiś sport, może mniej. Warto by było odwiedzić fizjoterapeutę, warto by było, nawet jak nie boli, coś spróbować zrobić. Zawsze się znajdzie restrykcja, zawsze znajdzie się obszar, który, w którym warto popracować, bo a może kiedyś coś tam dokuczało, ale wie pan, bo było, to było lata temu, a teraz jest w porządku. Czasem warto pewne rzeczy poukładać, żeby nasze ciało działało, działało troszkę lepiej niż dotychczas, no i żebyśmy byli pod kontrolą, no ponieważ no, profilaktyka jest zawsze lepsza od leczenia. Po pierwsze jest tańsza i mniej bolesna niż potem szukanie pomocy, chodzenie. Więc mam nadzieję, że to krótkie wideo Ci trochę naprostowało. Postaram się coś szerzej ewentualnie tekstowo napisać. Jeżeli jest ok, udostępnij, polajkuj, będę Ci bardzo wdzięczny. Postaram się trochę bardziej jeszcze w wersji wideo rozszerzać i coś dogrywać. Czekam na jakieś pytania, może jakiś temat, który bardzo warto byłoby poruszyć. Czemu nie? Jestem otwarty, serdecznie pozdrawiam, cześć.